W dwa tysiące dziesiątym roku przewidziana jest w Szanghaju największa w historii wystawa, podczas której zaprezentuje się prawie dwieście krajów z całego świata. Jest to wielka szansa dla promocji Polski jako dynamicznie rozwijającego się kraju.
Przede wszystkim chcemy pokazać Polskę jako kraj europejski, kraj nowoczesny, kraj dynamicznie rozwijający się, kraj, który może stwarzać dla chińskiego biznesu przyczółek ekspansji.
Wystawa rozpocznie się pierwszego maja. Hasło, pod którym ma wystąpić polska delegacja, to Ludzie tworzą miasto. W jej ramach przedstawiony został projekt polskiego pawilonu wystawy Expo dwa tysiące dziesięć.
Pawilon jest gotowy, pawilon jest, bryła, fasada tego pawilonu jest gotowa. Od początku marca trwają prace związane z, z budową scenografii wewnętrznej tego pawilonu i prace postępują zgodnie z przyjętym harmonogramem.
W ramach wystąpienia Polski w Szanghaju ogłoszony został konkurs plastyczny pod tytułem Miasto przyszłości.
Konkurs skierowany jest do dzieci od ósmego do dwunastego roku życia. Powstała bardzo fajna, ciekawa strona internetowa, która jest, która ma taki adres w w w kropka szczecin kropka e u łamane przez Zainspiruj przyszłość i ta strona z-, m, zaprojektowana została w taki sposób jak dziecięcy rysunek. Ona jest ruchoma, wszystkie informacje tam, czy dziecko, czy opiekun znajdzie i dotyczące regulaminu i sposobu zgłaszania prac. Również na tej stronie są zamieszczane kolejne prace, które spływają do nas.
Zadaniem młodych artystów ma być przygotowanie pracy w formacie A cztery wizji wyglądu miast w przyszłości w dowolnej technice plastycznej.
Nagrodami rzeczowymi w tym konkursie są, y, są to nagrody rzeczowe, y, laptopy. Natomiast, ym, dwa pierwsze miejsca, czyli ten polski laureat w nagrodę po-, razem z opiekunem pojedzie do Szanghaju, a laureat, y, chiński, y, przyjedzie do Polski, y, w nagrodę.
Wystawa w Szanghaju to idealna sytuacja, aby zaprezentować i rozpowszechnić szczeciński projekt Pływające Ogrody na arenie międzynarodowej.
Bo w momencie, kiedy po raz pierwszy usłyszeliśmy tytuł wystawy szanghajskiej, czyli Lepsze miasto, lepsze życie, stwierdziliśmy, że to jest, że to pasuje jak ulał do tego, o czym mówimy od pewnego czasu, a czyli do kreowania strategii Szczecin Floating Garden. Natomiast w momencie, kiedy usłyszeliśmy hasło pawilonu, znaczy polskiej wystawy, czyli Ludzie tworzą miasta, stwierdziliśmy, że to pasuje w stu pięćdziesięciu procentach, w związku z tym chcemy po prostu w tym projekcie być.
Międzynarodowa wystawa na tak wielką skalę to projekt godny uwagi i pochwały. Ukazuje to, że granice globalnej wioski wciąż się poszerzają.